Siemano widzowie, z tej strony wiktorsuperzio. Dzisiaj jedziemy sobie, patrzcie, to jest w ogóle mój tir. Nie wiem, czy jedziemy moim tirem, słuchajcie. Z Katowic do Częstochowy. Nie wiem, czy wam się odcinek spodoba. Jak się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Czekajcie tylko. Oczywiście. Jak chcemy jeździć w Eurotrucku, to wyciągniemy kierownicę, bo jest akurat. Dobra. Dobra, jedziemy. No i dobra, widzowie.
Skręć w prawo.
No i sorry, że nie ma y, przygód opętanego rogatka części czwartej.
Skręć w prawo.
Ale powiem wam, dlaczego jej dosłownie nie ma. Dlatego, bo niby Femelix się uparł, że nie chce, znaczy nagraliśmy część tej części, no i najprawdopodobniej wyjdzie jutro. I posłuchajcie, od wtorku, no tak, od wtorku niestety koniec z daily. Nie będzie po prostu już daily na moim kanale. Zapytacie się pewnie, dlaczego nie będzie daily na twoim kanale?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Otóż jadę na ferie do Kenii. Do Kenii. I może coś tam będę nagrywał lekkiego.
Skręć w prawo.
No ale lekkiego. Nie powiedzmy takiego z Robloxa lub coś, tylko...
Jedź prosto.
Jak już, no to, po, to pamiętajcie, że Kenia, no to to jest dość płatny. Czy może i będę coś tam nagrywał, ale to się przekonamy, bo wiecie, Kenia to taki egzotyczny kraj, tam trzeba płacić za wszystko.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dosłownie za wszystko. Sobie musicie zobaczyć. No i mój tata powiedział, że... O wiecie, sam bym... Proszę się ze mnie nie śmiać, bo no i tak bym sam nie pojechał.
Skręć w prawo.
W sumie nawet jakbym miał pięt... tam przez piętnaście lat, to bym nie pojechał. Nie wiem, czy to wiecie. No oczywiście dla hejterów. Więc tak. Jedziemy, w razie co jedziemy bez przyczepy, bo przyczepa mnie nie...
Trzymaj się lewej strony.
Nie, no po prostu nie było żadnych do Częstochowy. A poza tym, no... Obiecuję, że może wyjdzie w ten poniedziałek ta seria. To zależy też. Się muszę spytać Femelixa, czy będzie miał czas, bo wiecie, on mieszka w Wielkopolsce i... O, samolot. I on musi chodzić niestety do szkoły jeszcze. No i jak on będzie miał wolną, to ja niestety będę chodził do szkoły, no. Takie życie.
No ale uzgodnię to z Femelixem i może będziemy nagrywać tam jakieś odcinki razem. Tylko jakieś takie mniejsze odcinki da radę.
Trzymaj się lewej strony.
No i dobra. No i sobie tu skręcamy na drogę w kierunku Pyrzowic. Nie wiem, ej, czy my przejdziemy w tym miejscu, co... Ja sobie zrobię tak, bo tu jest, jak nie wiem, czy wiecie, lotnisko. To zrobię sobie w ogóle tak. Czekajcie, że sobie przejadę obok tego lotniska. Jakby poczekajcie, tylko muszę coś tu zrobić. Kliknąć. Tu najpierw. Ten tu. Tak jakby tu. No i po, na, i zakończyłem sobie tutaj na stacji benzynowej w Częstochowie. No i zapowiada się super. Dzisiaj chyba skręcam w lewo, no tak i będzie spoko.
Do roboty.
No jedziemy. Wiecie co, widzowie, zapytacie się, co z kanałem czeskim, dlaczego go opuściłem, jakby, że nie nagrywam. No bo głównie dlatego, bo po prostu tłumaczenie na czeski, może i umiem tłumaczyć, nie, nie tak, że nie umiem tłumaczyć na czeski, bo ja umiem tłumaczyć na czeski te filmiki, tylko to po prostu wychodzi badziewnie. Że jakby ten głos jest jakoś dziwnie zrobiony, że jak ja robię co innego, to gada co innego. No. Jedynie jaka opcja zostanie, to będą takie krótkie filmiki, powiedzmy, z Eurotrucka na, na kanał czeski lub coś takiego. Nie wiem, co tam jeszcze będę nagrywał, no ale na pewno będę nagrywał filmy bez dźwięku, po prostu. Na razie na kanał czeski wleci ten sam filmik, tylko że bez głosu, tak jakby. Że jakby tylko będę...
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No bo... Dobra, zobaczymy jeszcze, co tam wleci na ten czeski kanał, bo... Słuchajcie, no to jest trudno tak nagrywać na czeskim kanale.
Zjedź w prawo.
Okej, może... Kurde! Wciul. Czekaj. Gdzie to jest? Czy to jest na pewno dobrze? No, tak. Dobra, to sobie jakoś dam radę. No i sobie skręcamy na autostradę. No i jak coś, widzowie, to was bardzo przepraszam, że mam taki senny głos, no ale też jestem trochę zmęczony.
Trzymaj się lewej strony.
Kurde. Sorry, ale się tutaj jakby jeździć nie da. Czy da się jeździć, ale tak dziwnie. Że jak chcecie, to mogę nagrywać na kanale czeskim jakby takie odcinki typu przejeżdżam całą autostradę od początku do końca. To się przekonam. Właśnie próbuję zainstalować, bym miał tą Białoruś i w ogóle, tylko tego Roexa to jakieś dziwnie się instaluje. Nie wiem, co tu mam kliknąć, czy coś zrobić. No i zaraz tu będzie widać Pyrzowice z daleka. Więc to tutaj są moje okolice, dlatego sobie dałem ten Śląsk. Jak coś, no to do Silesia Rebuilding będziecie mieli link w komentarzu. Szczerze, to jest łatwo pobrać, naprawdę. Jak dla mnie to było łatwo pobrać. Łódź, Gorzyczki, Wrocław, Tarnowskie Góry, Zawiercie. No i we, no właśnie, tu... Czekajcie, muszę sobie zrobić kamerę zero. Czekajcie. Studio fotografii gdzieś tu było. Tryb fotografii. No i poczekajcie, i tutaj gdzieś to było. Tylko właśnie muszę polecieć. Jak już, no to na enter robimy zdjęcie. Jak tu... No i tak, no i widzicie. Niektórzy mogą to kojarzyć. To będzie w razie co na miniaturkę to zdjęcie. Czekajcie, coś tu jest w pobliżu, czy coś. Kurde, się nie da. Dobra. Walić. Jak włączyć kamerę zero? Dosłownie nie wiem, jak włączyć. Myślałem coś, że Shift i P. Nie, włączyłem teraz wycieraczki. Dobrze się włączy te wycieraczki. Dobra, sobie dajmy, żeby nas nie rozpraszały.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Ożarowice, widzicie? Nie wiem, właśnie z tego tutaj lotniska, dlaczego tutaj akurat nagrywam, bo z tego lotniska będę akurat leciał na tą Kenię.
Zjedź w prawo.
No i popatrzcie. Szkoda, że tam nie zjechałem. Ja już się lepiej skupię na drodze, bo słabo jest trochę. No dobra. Jak chcecie, to mogę kupę odcinków nagrywać, typu, nie wiem, typu, że jestem gdzieś tam, czy coś. Też mogę nagrać film. Nie wiem, czy wam się podobał ten filmik typowego maszynisty w województwie podlaskim. Jeśli poproszę tatę...
Czy żeby może... Coś, no to nieważne, to jest akurat nieistotne. A pytacie się, dlaczego korzystam z reklam? Tak, reklamy na YouTube są dla mnie bardzo ważne, żeby jakkolwiek zarobić. W sumie to jest naprawdę opłacalne, bo ci tylko dziesięć, dziesięć zera z konta schodzi, a masz kupę fanów. Powiedzmy wy jesteście fanami moimi. No i każdy tutaj znajdzie coś dla siebie naprawdę. Mi to zależy, żebyście mieli co tu oglądać na tym kanale.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
No i tak. Obiecuję, że będą wlatywały filmy typu, typu cała A cztery, znaczy A cztery to nie, bo w Eurotrucku niestety nie ma całej A cztery, jest co najwyżej do Rzeszowa.
Skręć w prawo.
Powiedzmy cała A jeden, A dwa, takie rzeczy mogę nagrywać. Dobra, wjeżdżamy do Częstochowej. Sorry, że mam tyle kilometrów na koncie, ale coś mi się tu zgubiło.
Trzymaj się prawej strony.
Kurde. Góry? Wiesz co na Tarnowskie Góry? Bra.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Wieluń. Boże. Co tu tramwaje jeżdżą?
Skręć w prawo.
Że w Częstochowie tramwaje? Wybaczcie, ale nie wiedziałem, że to są tramwaje. Jeszcze w Katowicach, ale w Częstochowie?
Jedź prosto.
Może kiedyś były tylko. Tarnowskie Góry. Nie dzisiaj. Wielu. Więcej. Bo tu są jakieś... Ewidentnie tu są tramwaje. Bo widać tory. No i zatrzymam się. O kurde! No mało bym babę rozjechał. Bez kitu. Mało bym babkę rozjechał. Ona se tak idzie.
Jedź prosto.
Definitywnie to są tramwaje. Bo tam był przystanek tramwajowy. Oczywiście ja nie wiem. To są, mogą nie być tu tramwaje, tylko po prostu ja widzę to swoim okiem. Kurde, sobie myślę, że nie ma tu pewnie żadnych tramwajów, no lol. Chociaż tramwaje w tym takim miejscu? Przecież bym się nigdy nie spodziewał tu tramwajów, serio. Jako mieszkaniec Śląska mogę oznajmić, że tu nie ma tramwajów.
Skręć w prawo, a następnie trzymaj się lewej strony.
Zresztą to nie wiem, gdzie wy mieszkacie. Możecie napisać, w jakim województwie się znajdujecie. Ale jak ktoś nie chce wam nic... Dobra, tu sobie w agencji pracy staniemy, bo nie wiem, gdzie stanie.
Szukanie nowej trasy.
No na tym będziemy kończyć odcinek. Życzę wam miłego dnia.
Zawróć, kiedy będzie to możliwe.
Na razie!